A istnieje rodzaj ciszy, który nie jest tylko brakiem słów, lecz głębokim echem rezonującym w duszy mężczyzny. To nie jest cisza odpoczynku, lecz taka, która krzyczy w środku, podczas gdy świat wierzy, że wszystko jest w porządku. W tej ciszy wielu mężczyzn gubi się i odnajduje. Carl Jung mawiał, że to, co w sobie negujemy, podbija nas od wewnątrz. Cisza, która mieszka w głowie mężczyzny, może być tego zwierciadłem. Nie zawsze jest to wybór. Czasami to jedyny możliwy język w obliczu świata, który nauczył, że wrażliwość to słabość, że czucie jest niebezpieczne i że mówienie o bólu to otwieranie wyłomów w zamku, który budował przez całe życie. Ale co ukrywa ta cisza i co ona ujawnia? W męskiej psychice cisza może przekształcić się w labirynt, bez map, bez wyraźnych wyjść. W tej wewnętrznej przestrzeni niewypowiedziane głosy stają się krzykami, a źle strawione wspomnienia nabierają ciężaru. Cichy mężczyzna niekoniecznie jest mężczyzną w pokoju. Może być mężczyzną nasyconym wymaganiami, frustracjami, niewyzwanymi tęsknotami. Jung postrzegał nieświadomość jako wielką podziemną rzekę, płynącą nawet wtedy, gdy na powierzchni wszystko wydaje się stać w miejscu. Męska cisza jest często tym niewidzialnym prądem. Chroni to, co nie zmieściło się w dzieciństwie, co nie zostało przyjęte w młodości, co zostało połknięte przez pośpiech, by być silnym. I to wszystko tworzy presję. Często w tej ciszy gnieżdżą się przodkowe poczucia winy, odziedziczone lęki, nigdy niewerbalizowane traumy. Ponieważ świat nauczył mężczyzn rozwiązywać, a nie czuć, reagować, a nie pytać dlaczego. A gdy nie ma już gotowych odpowiedzi, pozostaje cisza. Ale nie każda cisza jest więzieniem. Czasami jest ona żyznym polem, gdzie dusza może w końcu szeptać. Kiedy mężczyzna uczy się słuchać własnej ciszy, zaczyna słuchać części siebie, które zostały zapomniane. Wtedy dzieje się transformacja. Nie przez hałas, lecz przez słuchanie. Jest w tym procesie coś głęboko duchowego. Mężczyzna, który stawia czoła własnej ciszy, zaczyna stopniowo przestawać być obcym dla samego siebie. Zaczyna sobie wybaczać, rozumieć, że nie musi już niczego udowadniać. I być może w tej przestrzeni bez słów odnajdzie to, czego zawsze szukał na zewnątrz – przynależność. Ponieważ cisza, gdy jest szanowana, nie izoluje, ona ujawnia. I być może dlatego tak bardzo przeraża.
Jest coś niemal świętego w cichej samotności mężczyzny, który zagląda w głąb siebie. To jak pradawny rytuał, zapomniany w pośpiechu współczesnego świata. Tam, wśród ech własnych myśli, staje przed lustrem, które nie kłamie. Nie ma postaci, nie ma obrony, tylko on i jego nagie prawdy. Cisza w tym kontekście działa jak lustro, które ujawnia nie tylko to, co zostało zapomniane, ale także to, co zostało zanegowane. W niej mężczyzna konfrontuje się ze swoim cieniem, tym, czym, jak mówił Jung, nie chce być, ale czym jest. A to spotkanie może być dezorientujące. Męski umysł, przyzwyczajony do rozwiązywania i racjonalizowania, staje w obliczu wrażeń, które nie podlegają logice, ale które krzyczą, by ich wysłuchać. To jest punkt, w którym wielu rezygnuje z siebie, ponieważ łatwiej jest zajmować się czymś, rozpraszać się, gonić za celami, niż zatrzymać się i zapytać, kim jestem, kiedy nikt mnie nie widzi. Cisza dla mężczyzny może być wezwaniem do ponownego połączenia ze swoją zranioną duszą, a ta rana często ma kształt nieobecnego ojca, cichego dzieciństwa, utraconej miłości, która nigdy nie została opłakana. Ilu mężczyzn idzie naprzód z bólami, których nigdy nie nazwali? A jednak w tej przestrzeni pauzy coś zaczyna się leczyć, bo kiedy mężczyzna przestaje uciekać przed swoją ciszą, zaczyna jej słuchać, jakby słuchał starego przyjaciela. Na początku jest dyskomfort, potem współczucie. I wreszcie zrozumienie. Cisza może stać się formą modlitwy. Nie tej pełnej słów, lecz tej, która jest stworzona z obecności. Mężczyzna siedzący sam ze sobą w ciszy może być bliżej Boga niż w jakimkolwiek kościele. Są sceny, które mówią więcej niż tysiąc rozmów. Mężczyzna stojący na brzegu jeziora, mężczyzna przed starą fotografią. Mężczyzna, który nie mówi, ale którego oczy krzyczą w środku. I tu tkwi prawda. Cisza nie jest pusta, jest pełna znaczeń, które jeszcze nie znalazły głosu. Kiedy mężczyzna przyjmuje tę wewnętrzną przestrzeń bez osądzania, zaczyna uwalniać się od starych wzorców, od odziedziczonych masek, od oczekiwań, które nigdy nie były jego. I wtedy może narodzić się nowy człowiek, już nie uwarunkowany do bycia silnym przez cały czas, ale otwarty na bycie całością. Ponieważ bycie całością to nieustanne upadanie, to wiedza, jak przyjąć siebie, gdy to się dzieje. I być może cisza zamiast wroga może być kluczem do tego powrotu. Istnieje cicha chwila, w której mężczyzna czuje ciężar wszystkich słów, których nie powiedział. Nie z dumy, ale z braku wiedzy, jak nazwać to, co czuje.
Cisza w tym przypadku nie jest wyborem, lecz językiem, którego został zmuszony się nauczyć. Od najmłodszych lat uczono go, by był powściągliwy, stanowczy, racjonalny. Tłumiono płacz, maskowano strachy, połykano wątpliwości, ale ciało nie zapomina. Dusza tym bardziej. Carl Jung mawiał, że to, co w sobie ignorujemy, staje się przeznaczeniem. A cisza, gdy nie jest świadomie przyjęta, staje się mrocznym przeznaczeniem, emocjonalnym rozłączeniem. Mężczyźni, którzy zbyt wiele milczą, często stają się obcy nawet dla tych, których najbardziej kochają. Nie dlatego, że nie czują, ale dlatego, że stracili płynność emocji. Ileż kobiet matek, córek, partnerek próbują dotrzeć do tego wewnętrznego mężczyzny i napotykają niewidzialne mury. Mury wzniesione przez strach przed wydawaniem się słabym, przez traumę bycia niewysłuchanym, przez poczucie, że jeśli się otworzy, wszystko może się zawalić. Cisza przestaje wtedy być przestrzenią uzdrowienia i staje się kryjówką. Miejscem, gdzie mężczyzna nie musi niczego wyjaśniać, ale też niczego nie może otrzymać. Izoluje się. Emocjonalnie, duchowo, uczuciowo. I w tym oddaleniu rodzi się pustka. Pustka, która nie zawsze jest zauważalna z zewnątrz. W końcu pracuje, spełnia swoje role, śmieje się na spotkaniach. Ale w środku istnieje jego nieobecność. Jakby coś istotnego zostało pozostawione w tyle. Blask, ciekawość życia, czułość. Ten rodzaj ciszy choruje, ale jest droga powrotna. I zaczyna się ona, gdy mężczyzna pozwala, by jego cisza została usłyszana, nawet w subtelny sposób. Czasami dzieje się to w dzienniku. Innym razem w niespodziewanej rozmowie. Albo w prostym geście zatrzymania się i słuchania, co ciało próbuje powiedzieć od lat. W tym momencie zaczyna się uzdrawianie, gdy cisza przestaje być represją i staje się słuchaniem. Słuchanie własnej ciszy jest jak otwieranie książki, która była zamknięta przez dziesięciolecia. Strony mogą być pożółkłe, ale nadal przechowują cenne prawdy. W tej książce mężczyzna odnajduje wspomnienia, pragnienia, lęki, a także dziecko, którym kiedyś był i które wciąż czeka na przyjęcie. Pozwolenie sobie na słuchanie to akt odwagi, ponieważ wymaga zmierzenia się z tym, co zostało zanegowane, ale to także gest miłości, ponieważ w końcu oferuje sobie to, czego nikt inny nie mógł dać – obecność. I być może w końcu cisza chce tylko tego – być świadkiem. Jeśli gdzieś w środku to już otwiera się jak stare wspomnienie, napisz w komentarzach: ta cisza mnie rozpoznała. Tak idziemy dalej, bez pośpiechu, ale z prawdą. Jest cicha szlachetność w mężczyźnie, który zaczyna słuchać siebie.
Nie musi już krzyczeć, by udowodnić swoją siłę, ani milczeć, by ukryć swój ból. Stopniowo staje się polem obecności, jak stare drzewo, które nauczyło się stać nawet po tylu burzach. Ale przed tym następuje konfrontacja z wewnętrznym chaosem. Carl Jung twierdził, że spotkanie z własnym cieniem jest początkiem procesu indywiduacji, czyli prawdziwego narodzin świadomej duszy. W ciszy mężczyzna jest wezwany, by spojrzeć na wszystko, czego wolał unikać. Na zazdrość, którą zanegował, na gniew, który połknął, na wybory, których nigdy nie dokonał z obawy przed rozczarowaniem. W tej wewnętrznej przestrzeni czas nabiera innego rytmu. Cisza zaprasza go do porzucenia autopilota, do wyjścia z nieświadomych powtórzeń, które go więziły. Zaczyna wtedy dostrzegać, że wiele z tego, co go dręczyło, nie pochodziło ze świata zewnętrznego, lecz z wewnętrznych głosów, które nigdy nie zostały zakwestionowane. Musisz sobie ze wszystkim poradzić sam. Nie możesz zawieść. Musisz chronić innych, nawet jeśli cię to kosztuje. Te zdania, wypowiedziane lub domyślne, tworzą niewidzialne więzienia, a cisza, gdy jest przyjęta z obecnością, zaczyna te kraty rozbierać. W tym momencie mężczyzna czuje strach. Strach przed zagubieniem się, strach przed byciem osądzonym, strach przed tym, że nie będzie wiedział, kim jest bez swojej zbroi, ale jednocześnie czuje coś nowego. Wolność. Bo tam, gdzie jest prawdziwe słuchanie, jest możliwość wyboru. A wybranie słuchania siebie jest często pierwszym aktem miłości własnej, jaki ten mężczyzna dla siebie wykonuje. Ta cisza, która leczy, różni się od ciszy, która dusi. Ona nie neguje emocji, ona je zaprasza. Jak stary dom, który otwiera się na wiatr, pozwala uczuciom przechodzić przez swoje pomieszczenia, smutkowi, tęsknocie, czułości, strachowi. I stopniowo wszystko się układa. To pełne miłości słuchanie zaczyna również zmieniać jego więzi. Mężczyzna, który słucha siebie, uczy się słuchać drugiego z większą głębią. Jego uczucia stają się bardziej autentyczne. Nie musi już udawać, że wszystko jest w porządku, a to samo w sobie jest ogromną ulgą. Zaczyna rozpoznawać, że czucie nie jest słabością. Jest człowieczeństwem i w ciszy świtu, gdy wszystko wydaje się nieruchome, zdaje sobie sprawę, wciąż żyje, a ta cisza już nie ciąży. Ona przyjmuje, ona prowadzi, ona pulsuje. Ponieważ dusza mężczyzny, gdy jest słuchana, jest zdolna do odrodzenia. Są cisze, które niosą więcej znaczenia niż tysiąc słów. Cisze między zdaniami, między gestami, między spojrzeniami, które nigdy się nie spotkały, ale które powiedziały wszystko.
I to w tej przerwie między tym, co zostało powiedziane, a tym, co zostało poczute, wielu mężczyzn przechowuje swoją historię. Nie chodzi o brak chęci mówienia, ale o język, który przez długi czas nie miał swojego miejsca. Jak zaufać słowu, jeśli było kojarzone ze słabością? Jak otworzyć serce, jeśli za każdym razem, gdy próbował, był przerywany, wyśmiewany lub ignorowany? Te cisze gromadzą się jak warstwy kurzu na duszy, która wciąż pragnie być widziana. Carl Jung mawiał, że człowiek staje się neurotyczny, gdy traci kontakt z całością swojej psychiki. A cisza, gdy jest obciążona represjami i nieuleczonymi ranami, może być objawem tego wewnętrznego oddalenia. Ale gdy zaczyna być szanowana, nie jako słabość, lecz jako portal, coś się zmienia. Mężczyzna zdaje sobie sprawę, że nie musi już ukrywać tego, co czuje, że może czuć złość i nadal być godnym miłości, że może czuć strach, nie stając się przez to mniejszym, że jego cisza może być świętą pauzą, a nie oznaką porażki. W tej nowej przestrzeni wewnętrznej cisza staje się sojusznikiem, oferuje czas, oferuje słuchanie, pozwala mężczyźnie świadomie wybierać, co chce wyrazić, a co chce tylko poczuć. Nie ma już pośpiechu w wyjaśnianiu się. Jest obecność, jest emocjonalna dojrzałość. I wtedy cisza przekształca się w pole transformacji. Tam, bez publiczności, bez zbroi, mężczyzna może płakać, może śmiać się z siebie, może sobie wybaczyć. A ten ruch, choć najbardziej intymny, odbija się na zewnątrz. Więzi się zmieniają, relacje stają się bardziej prawdziwe, ponieważ nie trzeba już cały czas udawać. Ten mężczyzna, który nauczył się zamieszkiwać swoją ciszę, staje się mniej reaktywny i bardziej świadomy. Przestaje reagować impulsywnie i zaczyna działać z całością. Jego słowa nabierają wagi nie przez ilość, lecz przez autentyczność. A jego obecność zaczyna leczyć nie tylko jego, ale i tych, którzy go otaczają. Ponieważ jest coś głęboko uzdrawiającego w byciu obok kogoś, kto słucha siebie, kto wie, kiedy milczeć, kto wie, kiedy mówić, kto wie, kiedy po prostu pozostać. Ten mężczyzna, przyjmując swoją ciszę, odzyskuje coś pradawnego, prawo do bycia całością, do niemusienia niczego udowadniać, do po prostu istnienia, a to samo w sobie jest cudem. Trudno opisać dokładny moment, w którym cisza staje się portalem. Nie ogłasza się słowami, lecz intymnym uczuciem powrotu, jakby w końcu mężczyzna wrócił do domu. A ten dom, choć tak długo zamknięty, nadal pulsuje. Nadal czeka.
Jung mówił o jaźni jako o centralnym organizatorze psychiki, całości, która pragnie się wyłonić. Cisza w tym procesie jest jak symboliczna macica. Ciemna, gęsta, ale żyzna. To tam mężczyzna, obnażony z ról, które świat mu narzucił, zaczyna dotykać swojej istoty. Nie obrazu, który projektował, lecz tego, kim jest, głęboko. W tej przestrzeni często spotyka się z chłopcem, którym był. Chłopcem, który chciał przytulenia, który się bał, który płakał w ukryciu. Chłopcem, którego uczono milczeć, by został zaakceptowany. A ponowne spotkanie z tą zapomnianą częścią siebie humanizuje coś. Rodzi się czułość, gdy cisza jest przyjęta ze współczuciem. Już nie chodzi o milczenie z braku odwagi, lecz o słuchanie z szacunkiem. Każda myśl, każde wspomnienie, każda emocja, która wyłania się w tej ciszy, jest przyjmowana jak modlitwa. I w tym procesie mężczyzna dostrzega, że wiele bólu, który nosi, nie należy tylko do niego. To odziedziczone głosy ojców, dziadków, pokoleń, które również nie wiedziały, jak czuć. Staje się wtedy świadomym ogniwem przodkowego łańcucha. Pierwszym, który się zatrzymuje. Pierwszym, który słucha. Pierwszym, który transformuje. To słuchanie tworzy przestrzeń. A w tej przestrzeni dusza zaczyna mówić. Mówi poprzez sny, intuicję, małe znaki w codzienności. Mówi poprzez naturę, muzykę, ciszę dzieloną z tymi, którzy niczego nie wymagają. I im bardziej mężczyzna otwiera się na to słuchanie, tym bardziej się integruje. Ten proces jest subtelny, ale głęboki. Niepokój ustępuje miejsca pogodzie ducha, sztywność ustępuje elastyczności. Strach przed porażką rozpływa się w akceptacji, że życie nie wymaga doskonałości, lecz obecności. A mężczyzna, który wcześniej ukrywał się za zamkniętymi ciszami, teraz odkrywa, że istnieje również cisza otwarta. Cisza, która nie rozdziela, lecz łączy, która nie tłumi, lecz ujawnia. Cisza, która przyjmuje, jak intymna świątynia, gdzie dusza wreszcie może odpocząć. To w tym punkcie cisza przestaje być o tym, czego brakuje, a zaczyna być o tym, co przepełnia. Spokojne przelewanie się, które nie musi być widziane, tylko odczuwane. Istnieją cisze, które leczą bardziej niż jakiekolwiek słowa. I jednocześnie istnieją słowa, które pojawiają się dopiero po długich okresach ciszy. Mężczyzna, który pozwala sobie przejść przez to terytorium, znajduje coś, o czym współczesny świat prawie zapomniał. Prawda nie musi być głośna. I tylko cisza pozwala jej słuchać. Przez całe życie wielu mężczyzn przyzwyczaiło się mówić, by się bronić, by przekonywać, by wydawać się stanowczymi, ale rzadko uczyli się mówić o sobie, o tym, co czują, czego się boją, o czym marzą.
W ten sposób ich słowa stały się narzędziami, a nie mostami. Mówienie było strategią, a nie dzieleniem się. Dlatego cisza ich przeraża, ponieważ w ciszy żadna strategia nie działa. W tym punkcie proces jungowski nabiera wymiaru duchowego. Cisza staje się powrotem do jaźni, gdzie ego już nie rządzi wszystkim. Dusza zaczyna domagać się przejścia, a wraz z nią przychodzą pytania, których mężczyzna unikał przez lata. Dla kogo żyłem? Co we mnie wciąż tkwi w przeszłości? Czego mi naprawdę brakuje? Te pytania nie mają natychmiastowych odpowiedzi. Są jak nasiona rzucone w ziemię nieświadomości. Potrzebują czasu, cienia, słuchania i cisza jest tą żyzną glebą, gdzie wreszcie to, co było stłumione, zaczyna oddychać. Wielu mężczyzn, pozwalając sobie na to zanurzenie, napotyka nowe emocje. Płacz, który pojawia się znikąd, tęsknota bez nazwy, pragnienie objęcia kogoś, kto już odszedł. To nie słabość, to pamięć duszy, to ciało mówiące: teraz bezpiecznie jest czuć. I czując, mężczyzna dojrzewa, przestaje ciągle szukać aprobaty, przestaje udawać, przestaje chcieć wszystko kontrolować i zaczyna ufać, nie zewnętrznej pewności, lecz wewnętrznej obecności. Cichy, lecz stanowczy głos, który mówi: możesz być, kim jesteś, tutaj, teraz. W tym stanie cisza staje się schronieniem. Miejscem, do którego wraca po trudnych dniach, gdzie może odpocząć, nie musząc się tłumaczyć, gdzie przypomina sobie, że jest człowiekiem, zanim jest czymkolwiek innym. Ta cisza zmienia również jego więzi, ponieważ mężczyzna, który nauczył się słuchać siebie, słucha innych z większą miłością. Już nie reaguje, nie ocenia w pośpiechu, dostrzega ból ukryty za złością, kruchość za dystansem, czułość za obronami. I wtedy, nie musząc wiele mówić, oferuje coś rzadkiego – obecność. Ponieważ w końcu to nie to, ile się mówi, transformuje, lecz to, ile się pozostaje. Jest cicha piękność w mężczyźnie, który nauczył się zamieszkiwać własną duszę. Już nie jako obce terytorium, ale jako dom. Jego gesty stają się łagodniejsze, jego spojrzenie głębsze. Nie musi już być najsilniejszy, najpewniejszy, najlepiej przygotowany. Musi po prostu być. I to wystarczy. Ale ten spokój nie przychodzi łatwo. Jest budowany w ciemności. W dniach, gdy samotność była obecna, w chwilach, gdy wszystko wydawało się bezsensowne. W tych cichych pustyniach męski duch dojrzewa. Jak kamień wygładzony przez czas, traci ostre krawędzie dumy, kontroli, strachu przed wydawaniem się wrażliwym.
Jung przypomina nam, że proces indywiduacji nie jest podróżą do doskonałości, lecz do całości. A cisza na tej drodze jest wiernym przewodnikiem. Ona nie odpowiada, lecz ujawnia. Ona nie uczy, lecz budzi. I mężczyzna, podążając za tym niesłyszalnym dźwiękiem, zaczyna dostrzegać to, co wcześniej ignorował. Nie musi już walczyć z samym sobą, ponieważ to w ciszy słyszy prawdę, która nigdy nie została wypowiedziana. Jest godny, nawet gdy jest zmęczony. Jest wystarczający, nawet gdy nie wie, co robić. Jest kochany, nawet gdy nie potrafi kochać siebie tak, jakby chciał. To zrozumienie ponownie łączy go ze światem. Nie w sposób automatyczny, lecz z obecnością. Nie musi już ukrywać się za zadaniami, tytułami czy występami. Może być z kimś w ciszy i nadal wszystko mówić. Może iść sam i nadal czuć się towarzysko. Może nie mieć odpowiedzi i nadal ufać życiu. Cisza zmienia jego relacje. Mężczyzna, który słuchał siebie, uczy się szanować rytm drugiego. Nie wymaga, nie najeżdża, nie próbuje wszystkiego naprawiać. Staje się obecnością, która nie dusi, ale oferuje przestrzeń, a ta przestrzeń jest balsamem dla zranionych więzi. Zaczyna również dostrzegać to, co święte w małych chwilach. Zapach kawy, światło poranka, dotyk dłoni. Życie przestaje być listą celów i przekształca się w codzienną poezję. Ponieważ ten, kto słuchał własnej ciszy, wie, że teraz jest wszystko, co mamy i jest to więcej niż wystarczające. Być może to największa lekcja ciszy. Uczy nas zamieszkiwać chwilę z szacunkiem, bez pośpiechu, bez ukrywania, po prostu być. A w tym byciu wszystko nabiera nowego sensu. Niewielu dostrzega, ale jest punkt, w którym cisza staje się mądrością. To już nie jest cisza represji, ucieczki, niewypowiedzianego bólu. To cisza zamieszkana, świadoma, która w sobie skrywa duszę, która nie musi już niczego udowadniać. Mężczyzna, który dotarł do tego punktu, odkrył coś, na co nie wszyscy się odważą. Życie mówi cicho i tylko cisza pozwala słuchać. Carl Jung pisał, że to, czemu się opierasz, trwa. To, co akceptujesz, przekształca się. Cisza, gdy jest zaakceptowana, nie połyka, przekształca. Przekształca wspomnienia w naukę, rany we współczucie, lęki w pokorę, a mężczyzna, który pozwala sobie na to wewnętrzne słuchanie, nie działa już z odruchu, lecz z wyboru. W tym punkcie drogi zaczyna iść wolniej. Nie z powodu zmęczenia, lecz z mądrości. Nie musi już za wszystkim gonić. Nie chce już zawsze mieć racji. Nie boi się już tak bardzo pustki.
Nauczył się siadać z nią przy stole, oferować jej herbatę, z ciekawością pytać, czego chcesz mnie nauczyć? A pustki, jak wszyscy cisi mistrzowie mówią, mówią o pragnieniach, które zostały porzucone, o uczuciach, które nie zostały przeżyte, o wyborach, które wciąż bolą. Ale mówią też o nadziei, ponieważ tylko ten, kto pozwala sobie poczuć pustkę, może pewnego dnia pozwolić sobie na prawdziwe wypełnienie. Ten mężczyzna nie wymaga już doskonałości ani od siebie, ani od innych. Rozumie, że wszyscy niosą swoje cisze, swoje duchy, swoje poszukiwania. I zamiast osądzać, zaczyna słuchać z empatią. Zaczyna postrzegać drugiego jako odzwierciedlenie własnej drogi, jako towarzysza podróży, a nie jako zagrożenie, lustro czy wyzwanie. I to zmienia wszystko. Zmienia sposób, w jaki kocha. Z większą obecnością, z większym słuchaniem, z mniejszą potrzebą kontroli. Zmienia sposób, w jaki pracuje, ponieważ nie musi już się potwierdzać. Zmienia nawet sposób, w jaki chodzi. Jest lekkość tam, gdzie wcześniej było napięcie. Jest zaufanie tam, gdzie wcześniej była czujność. Cisza stała się teraz wewnętrznym schronieniem. Miejscem, do którego może wrócić, gdy świat jest zbyt wiele. I w tej przestrzeni znajduje nie tylko siebie, ale coś większego. Duchową inteligencję, spokój, który nie zależy od okoliczności, pewność, która nie wymaga dowodów. Być może to jest prawdziwa moc ciszy. Zwraca nas do tego, co istotne. A to, co istotne, jak wiadomo, nie krzyczy, szepta. A więc, gdy mężczyzna uczy się słuchać własnej ciszy, coś w nim uspokaja się, nie z rezygnacji, lecz z akceptacji. Nie kierują nim już naglące potrzeby, nie karmi się już koniecznością bycia silnym przez cały czas. Rozumie, że w oddaniu jest siła, w spoczynku jest moc, w pauzie jest mądrość. Głęboka transformacja nie dzieje się w zgiełku. Dzieje się w przerwie między jedną myślą a drugą, w świadomym oddechu, w chwili, gdy wszystko się zatrzymuje i dusza wreszcie przemawia. A to przemówienie duszy nie potrzebuje głosu, bo ono wibruje. Wibruje jak dźwięk odległego dzwonu, jak wspomnienie czegoś, co zawsze wiedział, ale zapomniał. Carl Jung rozumiał, że nieświadomość nie jest wrogiem, lecz mostem do większej całości. Mężczyzna, który godzi się ze swoją ciszą, godzi się ze swoją nieświadomością. Przestaje bać się snów, wspomnień, chwilowych emocji. Wszystko to jest teraz rozumiane jako część jego całego istnienia, ludzkiego, niedoskonałego, w ciągłym odrodzeniu. I wielką ironią jest to, że akceptując ciszę, staje się bardziej komunikatywny, nie nadmiarem słów, lecz prawdami, których wcześniej nie śmiał dotykać. Jego słowa stają się korzeniami, nie próbują imponować, lecz dotykać, nie chcą przekonywać, lecz łączyć. Ten mężczyzna staje się przewodnikiem, nawet nie chcąc.
Ponieważ jego obecność leczy. Leczy bez narzucania, bez formuł, bez przemówień. Leczy, ponieważ pokazuje, że można istnieć w sposób autentyczny, kochający i wolny. Leczy, ponieważ ucieleśnia to, czego tak wielu szuka. Pokoju bez ucieczki, stanowczości bez twardości, miłości bez zależności. W końcu rozumie, że cisza nie jest brakiem, jest głęboką obecnością. I że w tej obecności mieszka mądrość, której żadna teoria, żadna technika, żaden zewnętrzny głos nie może zaoferować. Cisza staje się modlitwą. Nie modlitwą błagań, lecz modlitwą słuchania, oddania. Niech się dzieje, co chce, ja trwam. I w tym trwaniu odnajduję siebie, nie jako pojęcie, lecz jako doświadczenie. Doświadczenie bycia całością, doświadczenie bycia w zgodzie z własnym cieniem, doświadczenie patrzenia na świat bez potrzeby jego podbijania, lecz z pragnieniem zamieszkiwania go z większą prawdą. Ponieważ w końcu to, co cisza robi w głowie mężczyzny, to właśnie to. Zwraca go do jego istoty. A istota, gdy w końcu zostanie rozpoznana, nie krzyczy. Ona po prostu jest. Jak płomień, który nie musi udowadniać, że płonie, on po prostu świeci.